Dzień dobry kochani, to dzisiaj jest tydzień, a nie wczoraj. Sorry za pomyłkę. Słuchajcie, wiecie co dzisiaj zaobserwowałam w ogóle jakiś czas temu też. Kiedyś myślałam, że piętnaście dwadzieścia minut biegania to jest nic, bo badania pokazują, że dopiero po czterdziestu minutach jakieś korzyści nasze ciało wyciąga z takiego krótkiego treningu. A to jest największe kłamstwo. Czasem badania tak nas zapędzają w taki kozi róg. Musimy bardzo uważnie selekcjonować to, co nam podsyła świat. Więc ja obalam ten mit tu i teraz, dlatego że czuję się rewelacyjnie każdego ranka, mam super energię po treningu. I zobaczcie, jak często jest to na-, też w naszym życiu, że myślimy, że jakaś mała zmiana niewiele nam da. Macie tak? W-, nie wiem, jakieś dziesięć minut, piętnaście jogi, że co to nam da? Tak sobie myślimy, a pięć minut jakiegoś treningu albo dziesięć minut medytacji, a to jest kolosalna zmiana na, w długofalowym rezultacie. Więc nie dajcie się wkręcić, tylko macie jakieś małe swoje przedsięwzięcia, to działajcie w tym kierunku, nie poddawajcie się, dlatego że mała zmiana długofalowo daje naprawdę dużą różnicę, zmienia całkowicie jakość życia. I ja to potwierdzam na swoim własnym przykładzie. Więc, e, pamiętajcie, że klucz to jest cierpliwość, a za tym idzie też determinacja, a potem to już jest inaczej. Potem to jak już wypracujesz sobie jeden taki nawyk, wymyślisz sobie następny i następny i następny. I, i co się wtedy stanie? Po prostu odzyskasz swoje życie. A to jest chyba najważniejsze, prawda? Słyszycie? Głosy natury. Kocham to. Cudnego dnia.